Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami w kolejnym dniu. Mamy nowy dzień, nowy tydzień. Poniedziałek w Toruniu. Zobaczcie, jaka pogoda. Pada, mokro i ogólnie do bani. Ja tutaj tak patrzę, ponieważ zobaczcie, jaką mam drogę deszczową do Carrefoura. Akurat zostałam przy... wysadzona kawałek od miejsca docelowego, ale że jesteśmy zmuszeni poruszać się jednym autem chwilowo, tak też wyszło. E, a żeby, wiecie, kierowca nie musiał za dużo nadrabiać, o kurde, ale to pada, to ja sobie po prostu przejdę, załatwię swoje jeszcze co mam, no i będzie akurat gites, także odezwę się do Was później, bo ja tutaj tak zerkam, czy mnie ktoś nie przejedzie, coś nie przejedzie i czy nie wdepnę w kałużę, bo no nie fajnie byłoby, wiecie, brodzić po kałuży. Tak mi się teraz przypomniało, że chciałabym Wam pokazać fajny organizer, jaki można dostać na Shein, mm, czy Shein, jak to tam się mówi. A ja go, słuchajcie, wyhaczyłam w Carrefourze za dużo mniejsze pieniądze, ponieważ na stronce było właśnie z jakieś jedenaście dwanaście złotych, a ja za siedem pięćdziesiąt w Carrefourze kupiłam. Tutaj ma taką fajną szufladkę, do której można jakieś sobie, wiecie, rzeczy włożyć. E, tutaj jedna przegródka na długopisy, tutaj jest druga, e, tutaj jest jedna, druga, trzecia, taka mniejsza, taka jedna podłużna, także fajna sprawa. Ja miałam cały czas taki, wiecie, pojemnik od jogurtu duży, takiego półlitrowego i stwierdziłam, że fajnie będzie, wiecie, na ławie czy gdzieś właśnie postawić. Ja akurat e, większość pracy wykonuję właśnie e, z pozycji siedzącej przy ławie, więc e, taki organizer, powiem Wam, że bardzo ułatwia sprawę. I taka mała polecajka, słuchajcie, na szybko, jeżeli chcecie sobie coś, wiecie, zjeść, żeby nie miało za dużo kalorii, jest to taka galaretka. Galaretka arbuz roślinno-owocowa, koreańska, niskokaloryczna, sycąca przekąska. Zawiera wyciąg z rośliny koniak, nie wiem, czy tak się czyta, tradycyjnie postrzeganej w Azji jako środek wspomagający odchudzanie. I całość ma tylko pięć kalorii, z tego co pamiętam. Tak, pięć kalorii, a mi jeszcze ten paluch nie zlazł, kurde. No, także sto pięćdziesiąt mililitrów ma pięć kalorii. Powiem Wam, że nie jest najgorsze, chociaż wszystkie te arbuzowe Bo to jest taka właśnie galaretka, wszystkie takie, takie arbuzowe smaki czuć po prostu ogórkiem. Także dajcie znać, ja wcześniej kupowałam w Biedronce brzoskwiniowe i brzoskwiniowe było nawet ok. Te arbuzowe takie, takie sobie, nie najgorsze, ale, ale drugi raz już arbuzowego chyba raczej bym nie wzięła. A wiecie, na szybko, żeby sobie coś po prostu wciągnąć. I tak jeszcze mi się przypomniało, jak już Wam poleciłam tę galaretkę. Wczoraj dziewczyny kupiły dla nas nowość. Jest to bubble tea, taka w puszce. I <laughs> muszę Wam powiedzieć, jak widzicie, dwie są otwarte, trzecia jeszcze nie, czeka na swoją kolej. I teraz tak, tutaj mamy bubble tea smak taro, to jest taki um, takie warzywo, z tego co tam wyczytałam. I powiem Wam, że tutaj, tak jak powiedziałam, mamy z tym smakiem yy, taro, a tutaj mamy bubble tea z brązowym cukrem. I pokażę Wam różnicę między tymi dwiema herbatami. Albo może nie, słuchajcie, żeby nie było, że oszukuję. Mam nadzieję, że przy okazji nie wyleję. I powiecie mi, albo ja Wam powiem, ale <laughs> jak to smakuje i tak dalej, ale słuchajcie, jeżeli ktoś pił bawarkę, to tak właśnie smakują obie. Przy czym ta chyba z brązowym cukrem jest słodsza. Ja teraz, słuchajcie, jeszcze posmakowałam. Obie są pioruńsko słodkie i smakują tak jakby do herbaty dolał właśnie mleka. Tutaj ogólnie nie ma nic takiego, wiecie, ciekawego e, napisanego. Napój niegazowany z kuleczkami z tapioki. Jeżeli chodzi o te kuleczki tapioki, to jest to jeden wielki niewypał, e, szczerze powiedziawszy, ponieważ te kuleczki e, nie są takie, jak normalnie się, wiecie, na galerii robi, e, kupuje je herbatę bubble tea. Po prostu tutaj jest e, takie sobie, oczywiście to będzie wypite, ale wiecie, mm, szału to nie robi. Tutaj, tak jak mówię, mamy trzecią wersję i to już jest taka klasyczna wersja, czyli będzie to samo, tylko być może troszeczkę bardziej gorzkie, no bo tutaj mówię, brązowy cukier troszeczkę tej słodyczy daje, tutaj ten owoc, ten owoc, te warzywo taro również, więc muszę Wam powiedzieć, że no szału nie robi. Jeżeli miałabym oceniać na przykład w skali jeden do pięciu, to daję takie dwa, ale naciągane. Tak jak mówię, to na razie jest jeszcze nie otwarte, dziewczyny póki co mają zdalne lekcje. My to otworzyłyśmy wczoraj, ja wstawiłam to do lodówki, myślałam, że może nie będzie już zdatne do picia, niemniej jednak jeszcze jest ok. E, smakuje dokładnie tak samo jak wczoraj, także <laughs> nie ma znaczenia. E, I co jeszcze?
Coś jeszcze miałam powiedzieć i zapomniałam. Jeżeli dam radę, to jeszcze dzisiaj będzie jeden mały teścik, ale to zobaczymy po prostu troszeczkę później. Dajcie znać w komentarzu, czy ktokolwiek z Was pił te bubble tea. One kupiły, dziewczyny kupiły to w sklepie Auchan, chyba za pięć złotych, czy jakoś tak, za puszkę. Warto czy nie? Wiecie, my lubimy testować, eksperymentować, ale tego drugi raz nie kupię. To tak jak mówiłam, przechodzimy do testu Tymbarka. Mamy tutaj pomidor z kwaśną wiśnią, następny burak z truskawką, pietruszkę z gruszką. Tutaj mamy rozgrzej z czarnym pieprzem, aronia, wiśnia, żurawina i rozgrzej z białym pieprzem, jabłko, winogrono i liczi. To zaczynamy. Najpierw mamy pomidora z kwaśną śmietaną, z kwaśną wiśnią. <laughs> Dobra. Ojeny. Ojeny. Nie wiem, czy mój... Bierzcie dziewczyny swoje. Pomidor z kwaśną wiśnią, a ja ze śmietaną. Mocno pomidorowe. I e, jakbym miała oceniać w skali jeden do od, od jeden do pięciu, Natalia dwa, Kasi zero. Ja daję taką czwóreczkę. Kolejny mamy, słuchajcie, burak z truskawką. U! O kurde, ale tu było pełno. Dajcie mi coś, bo mi coś tutaj cieknie, słuchajcie. Burak z truskawką, ale coś takiego dziwnego tutaj czuję. Już Wam, dziewczyny, nalewam. Zobaczymy. A, bo tak, bo burak ma taki dziwny smak. Trzymaj, Natalia. Eee... Miałam wrażenie, że jakaś mięta czy coś jest. Eee... Ale nie, słuchajcie. Taki chyba Wam nie smakuje, co? Ja daję taką mocną trójeczkę. Kasi dwa, Natalia jeden. Jedziemy dalej, słuchajcie. Dajcie mi jakiś ręcznik, młodzieży moja, bo mnie coś... Dobra. Kolejne mamy pietruszkę z gruszką. Same dobre. Pietruszka z gruszką. Zobaczymy. Dajcie mi. Jak ktoś lubi pietruszkę, to będzie dla niego pyszne, słuchajcie.
O kurde. Takie nie najgorsze. Na pewno lepsze niż ten e, burak z truskawką, powiem Wam. Nie, fajnie. E, pietruszka z gruszką. Natalia? Trójeczka, Kasi cztery. Ja też dam takie mocne cztery z plusem, bym powiedziała nawet. Kolejne, słuchajcie, mamy Rozgrzej mnie. Czarny pieprz, aronia, wiśnia, żurawina. Zobaczymy. I mamy Jesteś najlepszy. No, pff. Dobra. Dajcie dziewczyny, zobaczymy, co tutaj będzie. To już może być lepsze. Chociaż zobaczymy, czy będzie wyczuwalny pieprz. Proszę. I jeszcze raz przypomnę, czarny pieprz, aronia, wiśnia, żurawina. Przebija się aronia, żurawina. Wiśnia jest mało taka wyczuwalna. Ostre? Ja nie czuję nic ostrego.
Są takie drobinki.
W skali od jeden do pięciu? Natalia dwa, cztery, Kasi. A ja dam taką czwóreczkę też, słuchajcie. Rozgrzej mnie. A, rzeczywiście, jak się dłużej przytrzyma, to troszeczkę tak jakby, yy, jakby czuć delikatnie ten pieprz. Teraz mamy biały pieprz, jabłko, winogrono i liczi. Zobaczymy, co teraz będzie. I Tymbark wrzuć na luz. No chyba trzeba będzie. O, no muszę Wam powiedzieć, że dobre. Może dlatego, że czuć tutaj fajnie liczi, ale tego pieprzu znowu czuć liczi. Yy, jabłko, winogrono tak słabo wyczuwalne. Ja nie czuję tego pieprzu. Chyba że też na samym końcu, ale chyba w tym czarnym pieprzu bardziej było wyczuwalne. Tutaj też? No to jest, jak się troszeczkę dłużej przytrzyma, to ten pieprz jest wyczuwalny, ale najbardziej akurat w tym jest wyczuwalny smak liczi jak dla mnie. I piecze, powiem Wam. Jeżeli miałabym oceniać, yy, a, jeden do pięciu, Natalia trzy, Kasi cztery, ja też taką mocną czwóreczkę dam, czyli żaden z soków, które Wam przedstawiłam, nie był oceniony na piątkę, ale drugi raz wypiłabym właśnie z tym liczi, tutaj też bym z żurawiną wypiła, aronia, wiśnia, żurawina i wypiłabym tą pietruszkę z gruszką, o dziwo. Także dajcie znać w komentarzu, czy ktokolwiek z Was testował te nowe soki, czy też nie, który według Was jest najlepszy, który nie. Oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału, jeżeli ktoś jeszcze tego nie robi i my widzimy się w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, pa pa.